Wstąpiomy naprzód do tego dwora. Będziemy śpiewali co dzieło, tak wesoły kolodzie. Ej, dom koloda, a nie żałujmy swoje ochłoty, zaśpiewać Panu, stojąc przed wroty. Wykrzyknijcie wielcy mali, żeby nam co procy dali. Hej, no koloda, jak łosik bracio, łonos nie dbają, że nos na dworze długo trzymają. Nie trzymajcie z nos na rzecy, bo już każdy ledwie skrzecy. Hej, no koloda, może kolodo dziś dostanomy. Jak nam je dadzą, to łody domy. I będą rozgłosali, że nam z kopcy nic nie dali. Hej, no koloda, a coraz wieczora, a coraz wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora przysłano nowina, przysłano nowina Panna, rodzi syna Panna, rodzi syna, Boga prawdziwego, Boga prawdziwego nieogarnionego, nieogarnionego. Za wyrokiem boską, za wyrokiem boską Betlejem Betlejem żydowską. Pastuszkowie mali, pastuszkowie mali w polu, w ten czas spali w polu, w ten czas spali. Gdy anioł z północy, gdy anioł z północy światłość z nieba toczy, światłość z nieba toczy. Chwałą oznajmując, chwałą oznajmując, szopo pokazując, szopo pokazując.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok. Żeby się wam darzyła pszenica i groch. Zytko i wszystko, i w kumorze, i w oborze, daj wam, Panie Boże. Krowy, żeby się wam dobrze doiły i trzy razy do roku ocieliły. Co by wam kury jajka z dwoma żółtkami znosiły. Byście mieli koguty jak świnie, świnie jak krowy, krowy jak kłonie, a kłonie takie wielkie jak słonie.
Co byście mieli pełne po brzegi beczki kapusty, pełne pucierki mięsa i spyrek, żeby wam to starczyło na caluśki rocek i na wszystkie odpusty. Krety, żeby wam ogródka nie zryły, a po nocach, żeby się wam nigdy beboki nie śniły.
Żeby wam przez całą zimę w piecu hurcało i dudniło, a w sopie ni wogla, ni drewna nie ubyło. Gazdyni, żeby miała zamiecione w izbie i w sioni, a ziód się trafił wielki i mocny jak pora dworskich koni. Synowo zaś robotno i miło, i żeby wam zdrowe wnucęta rodziła. Żebyście się przy nich dobrze mieli, nic nie robili, no jedli, śpiewali, tańczyli, ale przy tym wszystkim o Bogu nie zapominali i od czasu do czasu się też pomodlili. Tak to Boże.
Tak to Boże dej.
Amen. Cztery lata.
Lata zawsze poseł w ty tu dolinie, w ty Tu dolinie, jako żywo nie słyszałem o tej nowinie, jako żywo nie słyszałem o tej nowinie. By synecka, panionecka miała porodzić, miała porodzić, by panioństwo z macierzyństwem miało się zgodzić, by panioństwo z macierzyństwem miało się zgodzić. A tu wczoraj kompania tak se mówiła, tak se mówiła, że panna syna na sianku w złobie powiła, że panna syna na sianku w złobie powiła.
Za koloda
Dziękujemy gospodarzu Panie, niech tu Józef i Maryja w tom domu ostanie. Niech będzie, niech będzie Jezus pochwalony, który jest, który jest w stajni narodzony. A w komorze i łoborze zawsze pełno będzie, za to, żeś nas chętnie przyjął dzisiaj po kolodzie. Niech będzie, niech będzie Jezus pochwalony, który jest, który jest w stajni narodzony. Dziękujemy za kołoce i gosiorek wina, niech was darzy z cością zdrowią niebiesko dziecina. Niech będzie, niech będzie Jezus pochwalony, który jest, który jest w stajni narodzony. Niech będzie, niech będzie Jezus pochwalony, który